Witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was ze spóźnioną premierą zdrapki premia siedem siedem siedem. Koszt zdrapki to jest dziesięć złotych. Premiera się odbyła dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jak widzicie, z tyłu mamy stopnie wygranych. Jest ich aż dziewięć stopni. Najmniejszy stopień to jest dziesięć złotych, a pierwszy stopień to jest ta główna wygrana, czyli pięćset siedem tysięcy. Także co, moi drodzy, biorę się za zdrapywanie i lecimy z tym tematem. Jak pamiętacie, w zdrapce chodzi o to, że trzeba znaleźć siódemkę, to się wygrywa przypisaną do niej kwotę. Jeżeli w danej grze znajdziemy dwa razy symbol siedem, to wygraną mnożymy razy dwa. Jeżeli znajdziemy trzy razy symbol siedem, to wygraną mnożymy razy trzy. Czyli gra numer jeden, banknot, diament i złoto, gra numer dwa, złoto, serce i worek, gra numer trzy, moneta, serce i diament, gra numer cztery, garniec, winogrono, koniczyna, gra numer pięć, monety, jabłko i gwiazda, gra numer sześć, bank, ananas i korona, gra numer siedem, arbuz, banany i winogrono, gra numer osiem, wiśnia, arbuz, pierścionek, gra numer dziewięć, jabłko, pomarańcz, korona, gra numer dziesięć, truskawka, sejf i dzwonek, gra numer jedenaście, wiśnia, banknot i gwiazda, gra numer dwanaście, pik, banany i cytryna, gra numer trzynaście, dzwonek, worek, koniczyna, gra numer czternaście, garniec, pierścień i sejf, czyli ta zdrapka jest przegrana. Gra numer jeden, podkowa, korona, banany, gra numer dwa, pierścień, garniec i sejf, gra numer trzy, bank, ananas i pierścień, gra numer cztery, winogrono, złoto, pomarańcz, gra numer pięć, wiśnia, banknot i złoto, gra numer sześć, monety, cytryna i koniczyna, gra numer siedem, ananas, dzwonek i pik, gra numer osiem, winogrono, banknot, koniczyna, gra numer dziewięć, jabłko, worek i sejf, gra numer dziesięć, diament, serce i bank, gra numer jedenaście, dzwonek, jabłko, monety, Gra numer dwanaście, cytryna, gwiazda i pomarańcz. Gra numer trzynaście, garniec, gwiazda, truskawka. Gra numer czternaście, pik, wiśnia i korona. Czyli kolejna zdrapka przegrana. Gra numer jeden. Bank, gwiazda i jabłko. Gra numer dwa. Banany, bank i złoto. Gra numer trzy. Worek, truskawka, koniczyna. Gra numer cztery. Pomarańcz, serce i banknot. Gra numer pięć. Truskawka, korona i złoto. Gra numer sześć. Koniczyna, wiśnia i winogrono. Gra numer siedem. Arbuz, cytryna i winogrono. Gra numer osiem. Garniec, ananas i dzwonek. Gra numer dziewięć. siedem, czyli już tutaj już coś mamy. Monety i garniec. Gra numer dziesięć. Dzwonek, arbuz i jabłko. Gra numer jedenaście. Korona, pierścień i banknot. Gra numer dwanaście. Podkowa, pik i serce. Gra numer trzynaście. Wiśnia, cytryna i pik. I gra numer czternaście. Ananas, worek i diament. Ale ta zdrapka już jest wygrana, jak widzicie w grze numer dziewięć jest siódemeczka. Także sprawdzimy na końcu, ile udało się tutaj wygrać. I ostatnia już zdrapka. Gra numer jeden, wiśnia, pomarańcz, korona. Gra numer dwa, siedem, siedem i dzwonek. To proszę, już mam tutaj dwie siódemeczki. Gra numer trzy, cytryna, diament i safe. Gra numer cztery, koniczyna, złoto i ananas. Gra numer pięć, truskawka, serce i jabłko. Gra numer sześć, arbuz, podkowa i jabłko. Gra numer siedem, monety, koniczyna i pierścionek. Gra numer osiem, garniec, truskawka, banknot. Gra numer dziewięć, monety, dzwonek i pik. Gra numer dziesięć, pik, diament i arbuz. Gra numer jedenaście, pierścień, garniec i banany. Gra numer dwanaście, podkowa, korona i safe. Gra numer trzynaście, ananas, bank i worek. I gra numer czternaście to jest wiśnia, serce i banany. Także sprawdźmy tu w grze numer dwa, gdzie były dwie siódemki, wygraną mnożymy razy dwa i tu mamy dziesięć złotych, to czyli jest dwadzieścia złotych. I teraz wróćmy do tej zdrapki tam, gdzie też było dziesięć w grze numer dziewięć.
dziesięć złotych. Czyli podsumujmy, na zdrapki wydałem czterdzieści złotych, a trzydzieści, a trzydzieści złotych udało mi się wygrać, czyli jestem dziesięć złotych na minusie. Także co, moi drodzy, jeśli wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie stawić łapki w górę oraz subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Z mojej strony to już wszystko. Trzymaj się ciepło. Cześć.